Hej, witajcie na Ama Zone Box. Dzisiaj zobaczymy, jak wygląda i jak się nakłada serum regenerujące do twarzy, szyi, dekoltu z firmy Delia. Jest to serum oparte o olej arganowy, główny jako składnik. Sprawdźmy, co w nim jeszcze jest tutaj zawarte. A mamy tutaj ze składników olej arganowy, olej migdałowy, olej sołowy, sojowy, olej z oliwek i witaminę E. To są główne składniki. Pełna lista składników macie tutaj na bocznej ściance. Może nie będę wymieniał, ale gdyby ktoś chciał wiedzieć, co dokładnie jest zawarte, to tutaj mamy pełny skład i możemy ocenić, czy nam to pasuje, czy nie. Zasadniczo o olej arganowy jest to, jest to oparte. Tak jak mówię, jest to serum regenerujące do twarzy, szyi i do dekoltu. Do każdego typu cery z widocznymi oznakami starzenia się, czy jak widać drobne zmarszczki, czy skóra jest już taka nienapięta, troszkę wiotka i przesuszona, to możemy tego serum używać i spróbować, czy nam odpowiada, czy nam poprawi wygląd naszej skóry. Tak wygląda tutaj opakowanie, mamy tutaj wszystkie dane i techniki stosowania, nakładania. Jest to aplikator, który za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda, czyli jak się aplikuje te krople i jak to można nałożyć. Zajrzyjmy do środka. Zobaczymy, jak wygląda. Serum jest w wielkości dziesięć mililitrów. Mamy tutaj już buteleczkę, czyli opakowanie i dziesięć mililitrów tego serum. Kolor, wygląd taki lekko, no, butelka jest herbaciana, ona też ma minimalnie, delikatnie, może taki herbaciany, ale bardzo jasny kolorek. Zajrzyjmy, odkręcimy teraz buteleczkę, odkręcamy i to, co ta górna część, to jest jednocześnie aplikator, tak zwana taka pipetka, czyli żeby to naciągnąć, naciskamy, wtedy zostanie zassane serum do tej pipetki. Zobaczcie, mamy to. I po naciśnięciu delikatnym na tą górną część tutaj, no tutaj ja to naciskam, wtedy nam te kropelki się uwalniają. To trzeba delikatnie naciskać. Jeśli chcemy pobrać, to najpierw naciskamy, wciskamy pipetkę do środka, puszczamy i to zostanie naciągnięte. Zobaczcie, naciągnęło mi teraz tutaj i będę naciskał. O, tak, i aplikują się kropelki. Zobaczmy teraz, może gdzieś tutaj Na dłoń Wam pokażę. Ustawię gdzieś tą buteleczkę, żeby się nie wywaliła. Pokażę Wam na dłoni. Powiem, że tak, konsystencja łatwo się to nakłada. Ta konsystencja jest gęsta. O, tak widać. Takiego dość gęstego oleju. Myślę, że rozsmarowanie będzie bardzo łatwe. Na dłoni Wam to pokażę. Tak, jest taki lepki, gęstawy. Dwie kropelki, zobaczcie tutaj na całą dłoń. Wysmaruję to praktycznie trzy. Myślę, że całą twarz by dało radę. Czuć od razu, że to nawilża, nabłyszcza tutaj tą skórę. Jest wyraźny zapach arganu. Tutaj jak olejki arganowe używacie, to czuć po prostu tutaj ten zapach. Nie jest kleiste, zaraz się wchłania. Widać, ta skóra jest taka błyszcząca od razu i rzeczywiście po wtarciu w skórę znacznie delikatniejsza, przyjemna taka w dotyku. Trzeba byłoby wtedy całe poużywać. Tu już każdy musi według własnego gustu takiego olejku sobie poużywać. Myślę, że całą buteleczkę zużyć i wtedy efekty można na twarzy, szyi czy dekolcie sprawdzić i ocenić, czy nam takie serum odpowiada. Sprawdziłem, dość ciekawa konsystencja, bardzo łatwa aplikacja, pod tym względem można spokojnie to polecić. Co do składu, no to już tutaj oceniamy samemu, czy nam odpowiada i używanie. No, całkiem fajna ta skóra jest tutaj w, w odczuciu, więc spróbować myślę, że warto takiego serum. Pozdróweczki.